Założenie było takie, że będę filmował na tle kina. Wyszło nieźle. Cześć, dzisiaj jest pierwszy dzień lata, więc wypadałoby się gdzieś wybrać. Miałem ułożony plan na ten dzień, na małą wycieczkę, ale plan posypał się dość szybko, bo tak naprawdę kilkadziesiąt sekund po przebudzeniu, kiedy okazało się, że zaspałem. Ale czym byłoby życie bez odrobiny improwizacji? I na taką trochę improwizowaną wycieczkę zapraszam. To co? Zaczynamy. Autobusów jak mrówków, ale jest wreszcie i mój. To co? Jedziemy! Zanim się wszyscy zainstalują, fajna okazja, żeby opowiedzieć o jednej rzeczy. Jak wiemy, w Szkocji czy w ogóle w Wielkiej Brytanii wsiada się tylko przednimi drzwiami, no bo trzeba kupić bilet u kierowcy, ewentualnie pokazać bilet miesięczny. I panuje tu jedna zasada. Wchodzimy do autobusu według kolejności, w jakiej przyszliśmy na przystanek, więc nikt nie czai się, kiedy autobus podjechał, na to, żeby jak najszybciej i jak najszybciej do niego wsiąść. Wsiadamy według tej kolejności, w jakiej przyszliśmy na przystanek. Wbrew pozorom bardzo wygodne, tylko trzeba o tym wiedzieć i pamiętać. Powolutku dojeżdżamy do miejscowości Pitlochry. Jestem trochę zaniepokojony, bo pan włączył wycieraczki. Sprawdzałem Prognozy pogody i miało nie padać. Deszcz w Szkocji? Thank you. Sprawdzałem wszelkie prognozy pogody na dzisiaj. Między innymi dla miejscowości Pitlochry, w której właśnie się znajduję. I wszelkie prognozy pogody zapowiadały, że będzie trochę chmur, ale deszczu nie będzie. Tymczasem cóż za niespodzianka. Jak wspominałem na początku, dzisiaj jest pierwszy dzień lata. Minąłem przed chwilą między innymi kobietę ubraną w puchową kurtkę z takim kożuszkiem wokół kaptura. No ale jesteśmy w Szkocji. Po deszczu nie ma już śladu. Ja jestem w tej chwili na dworcu kolejowym w Pitlochry. Dwa słowa o samym Pitlochry. Jest to niewielka miejscowość, około 2,5 tysiąca mieszkańców. Fajnie położona, bo tutaj już za chwilę zaczynają się grampiany. Tak naprawdę już z Pitlochry można pieszo podejść na taką górę, która znajduje się tutaj po mojej lewej stronie. Niestety nie widać jej za dobrze, dlatego że są liście na drzewach zimą. Ona jest tu pięknie odkryta. Latem niestety nie jest tak dobrze widoczna. Może uda mi się ją dzisiaj pokazać.
Udało mi się znaleźć troszeczkę lepsze miejsce, z którego lepiej widać Ben Vrackie, o którym opowiadałem. To jest oczywiście ta góra, którą widać tutaj. Nie jest wysoka, 846 metrów nad poziomem morza, ale tutaj w okolicy jest najwyższa. Mam godzinkę i 5 minut do autobusu. To akurat, żeby pokazać jedną z ciekawszych atrakcji w okolicy. Ogólnie fajne, klimatyczne miejsce i na pewno mieszkając w Pitlochry pewnie można tutaj przychodzić co trzeci dzień na mały relaksik. Jest też tutaj w okolicy coś jeszcze i właśnie tam idziemy. Jesteśmy przy elektrowni wodnej, która wykorzystuje ten zbiornik wodny, który znajduje się za moimi plecami i pobiera sobie z niego energię. Tutaj zamontowane są takie turbiny. No i jak to w elektrowni wodnej, tam jest dobra. Umówmy się, że ja po prostu za chwilę przełączę kamerę. Natomiast w dużym skrócie taki Zalew Soliński, tylko w skali mikro, bo tutaj jest, no nie ma takiego spadu, ale zasada działania bardzo podobna. Popatrzmy. Tak wygląda szczyt Ben Vrackie na zdjęciu.
A tak wygląda na żywo. Wszedłem do sklepu po mały prowiant, bo też wypadałoby czasem coś zjeść. A jak wyszedłem z tego sklepu, byłem w środku 5 minut, to zaczęło padać. W Szkocji? Deszcz? Cóż za niespodzianka. Nadjeżdża mój kolejny autobus, więc pora przynajmniej na razie opuścić Pitlochry i jechać dalej. No i to już jest jakaś sensowna pogoda. Miejsce, do którego właśnie zmierzam, zrobiło kiedyś wielkie wrażenie na królowej Wiktorii, ale również znacznie, znacznie wcześniej, bo w XIII wieku zrobiło wielkie wrażenie na królowej Izabel. I właśnie stąd nazwa tego miejsca. Panie, panowie, witam na Quenns View.
Nieoczekiwanie zaczęło padać, chociaż z drugiej strony nie powinno mnie to dziwić, bo jestem tu już z 20 minut. Jak widać, jest to dość popularne miejsce. Tak jak powiedziałem, bawiła tu królowa Wiktoria, bawiła tu w XIII wieku królowa Izabel, która była żoną Roberta de Bruce. Robert de Bruce to jest dawny król Szkocji, miał królową i ta królowa przyjeżdżała tutaj odpocząć. Może od niego, tego nie wiemy, to zostanie już tajemnicą. Jezioro, które jest głównym elementem tego krajobrazu, to Loch Tummel, a góra, która znajduje się niejako po drugiej stronie tego jeziora, jakby na drugim jego końcu, to Schiehallion, przepiękna góra. Miałem okazję być i może kiedyś uda mi się również Was tam zabrać. No dobra, opuszczam Quenns View. Pozostaje mi jeszcze wymyślić, co tu zrobić z resztą tego pięknego dnia. I tak naprawdę od tego momentu zaczyna się improwizacja. I już jechałem sobie z powrotem do miejscowości Pitlochry. I po drodze zobaczyłem miejsce, które na pewno jest warte pokazania. Wcisnąłem więc po prostu stop i wysiadłem. Gdzieś wysiadłem. To, co widzę, było warte tego, żeby za chwilę do tego Pitlochry iść na pieszo, a nie jechać autobusem. No ale sami ocencie.